Cześć! Dziś mamy film dla osób, które chcą zobaczyć potencjał druku ściennego.
Wybraliśmy kilka realizacji, które robią na nas wrażenie. Część z nich jest nasza, a część jest członków naszej społeczności.
Tak, opowiemy o nich więcej, ocenimy je troszeczkę, porozmawiamy sobie o tym, dlaczego, dlaczego je wybraliśmy, dlaczego uważamy, że one są super. To jest nowy dla nas format. Sam jestem ciekawy, jak się w nim odnajdziemy. Jeżeli wam to się spodoba, my się będziemy dobrze w tym czuli, to myślę, że będziemy z chęcią powtarzali to, wrzucali na tapet po prostu inne rzeczy, albo inne realizacje, albo w ogóle jakieś inne tematy, więc
Tak, więc koniecznie po filmie dajcie znać, czy takie commentary
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato.
z perspektywy osób, które siedzą w branży od paru lat, jest dla was ciekawe.
tak, jeśli chcielibyście po angielsku, to kolega <laughs> tutaj jest gotowy.
Zaczynajmy!
No to co, mamy pierwszą realizację, jest to nasza realizacja. Nas na niej nie było, ale, ale pojechał nasz niezawodny, niezastąpiony Krzysiek. Jest to realizacja w hotelu w Łodzi, które, który hotel ten się znajduje na... Hotel znajduje się na Starówce. No i co możemy tutaj powiedzieć? Przede wszystkim mm, ja lubię tego typu realizacje. Wyglądają one, jakby były ręcznie zrobione, przy czym ręczne zrobienie tak równych linii i osiągnięcie takiej precyzji byłoby
Niemożliwe po prostu.
po prostu.
Po prostu niemożliwe.
I to są fajne, bo w tym hotelu my widzimy, tutaj widać, że na podłodze się yy, dość dużo dzieje i ten druk fajnie gdzieś tam delikatnie uzupełnia. Wiem, że właścicielce hotelu chodziło o to, żeby te ściany były w jakiś sposób zagospodarowane, ale też żeby nie były gdzieś tam agresywne czy pstrokate, bo już dużo innych rzeczy wokół się dzieje, więc świetnie to wybrała. Tutaj myślę, że warto powiedzieć, że nie zawsze trzeba właśnie robić takie wyraziste druki. Czasami wystarczy kilka fajnych linii i naprawdę ściana wygląda przepięknie.
Zgadza się, tu też warto wspomnieć o tym, że bardzo ciężko byłoby zastąpić druk ścienny jakąkolwiek inną metodą w tym przypadku, ze względu na właśnie bardzo cienkie linie. Jeżeli chcielibyśmy wykleić taką ścianę folią i nanieść na ścianę podobny druk, no to przez ograniczenia tej metody byłoby to po prostu bardzo trudne do zrobienia, wręcz niemożliwe. Trzeba by było na, nanieść na ścianę całą tapetę, która musiałaby też pokryć pozostałe części ściany, a nie tak jak w tym przypadku tylko te e, precyzyjne linie. Także z naszej perspektywy, e, z perspektywy drukarza jest to fajna realizacja, która właśnie pokazuje precyzję i nieoczywiste wykorzystanie drukarki ściennej.
Tak, i też taką prostotę. Nie zawsze trzeba na siłę szukać czegoś mega skomplikowanego.
Czasami właśnie tego typu realizacje wyglądają po prostu przepięknie. No ale tutaj, no zobacz, no zobacz, no to...
Tak, to są zdjęcia właśnie wykonane przez właścicielkę hotelu lub przez tam kogoś od strony hotelu. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj właśnie widoczna jest ta estetyka, o jaką właścicielce hotelu chodziło, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Te zdjęcia, które wcześniej widzieliście, są zdjęcia robione przez nas. Wtedy jeszcze nie ma y, takiego homestaging, homestagingu P U F zrobionych, ale po realizacji y, gorąco polecamy poprosić jeszcze o takie zdjęcia, jak już jest w pełni zagospodarowana przestrzeń.
Tak, to jest kolejny plus klientów B dwa B, że takie sesje zdjęciowe później e, super jakości mają.
W super jakości.
No dobra, <laughs> przejdźmy do realizacji numer dwa. No i to jest realizacja Marka z naszej społeczności. No bardzo mi się ona podoba. Dla mnie to jest rewelacja. Szczególnie, że tak jest dopasowana do tego wnętrza. To jest realizacja w palmiarni, w której Marek miał przyjemność drukować. Super też wykorzystanie naszej drukarki, no bo giga ten druk, jak widzicie. No i wygląda fantastycznie. Robi na mnie super wrażenie. Jedna z moich ulubionych realizacji, jeśli chodzi o naszą, naszą społeczność.
Tak.
Tutaj oczywiście pod tym filmem wszystkich oznaczymy z tych wykonawców, tak żebyście mogli sobie wejść do nich, zobaczyć ich profile i jak sobie radzą, nie?
Drukarka jest rozłożona na cztery metry i jeszcze jest postawiona na paletach, co dodatka, dodatkowo wiem, że sprawiało problem ze stabilnością, ale dzięki zastosowaniu przerwy między ruchem góra-dół Marek zminimalizował całe drgania konstrukcji, na której drukarka była postawiona, więc wymagająca bardzo realizacja, no ale efekt, efekt niesamowity, także gorąco Marka pozdrawiamy i lajkujcie jego media społecznościowe, sprawdzajcie, jak mu idzie, kibicujcie i, i, i wspierajcie, no.
Tak, na niektórych przebitkach to widać rzeczywiście, to jest trzy przecinek osiem, tu też w opisie jest napisane, trzy przecinek osiem metra na dwa, no to także to jest maksymalne rozłożenie drukarki, trzy i osiem metra samego druku, petarda.
Tego tak nie widać na wideo, ale to jest naprawdę duże, więc no super, bajka, bajka.
Tak, tak, brawo Marek. Jedźmy dalej, jedźmy do realizacji numer trzy. To jest już realizacja Tomka.
Mhm.
Fajna realizacja, bo wyjątkowa. Po pierwsze na elewacji, po drugie na wysokości. Taka fajna rzecz.
Na zewnątrz.
Tak, i jeszcze, no tak, no tak, no tak.
<laughs> Tak?
Na, na elewacji powiedziałem.
No tak, tak, tak. A ja podkreśliłem, że na zewnątrz, a drukowanie na zewnątrz nie jest takie łatwe, nie jest takie oczywiste, ale fajne jest to, że Tomek od razu po skończonej tej realizacji podzielił się swoim doświadczeniem, powiedział, jak przeprowadził cały ten proces, czym przede wszystkim zabezpieczył druk. Ogromna dawka wiedzy, my nie robiliśmy takiego druku, ale dzięki tego, że jesteśmy sporą społecznością, każdy dzieli się swoimi doświadczeniami i dzięki, dzięki temu nic nas nie zaskoczy, mam nadzieję już.
Tak, zgadza się. Super, super robota, Tomasz, brawo. Jedźmy dalej. To jest realizacja naszą drukarką w Niemczech. Tak, to, to są wykonawcy w Niemczech. Tutaj jest pokazane to też wykorzystanie chyba całej konstrukcji, jak dobrze mówię, raz, dwa,
Jest. trzy i pół metra jest ten. Ty znasz niemiecki, więc tutaj ten.
trzy i pół metra. Tak, no starałem się oszacować, policzyć po tym, yy, po, po przeduszkach.
Okej, to po prostu przeczytaj.
Tak, trzy i pół metra wysokości, dwa siedemdziesiąt dwa szerokości. Bardzo fajna realizacja też, pokazująca właśnie możliwości, jeżeli chodzi o skalę druku tej drukarki. Bardzo mi się to podoba. Fajnie to wyszło. Też um, podoba mi się to, że dopasowali właśnie tą grafikę do, do tej ściany, nie? Do...
Tak, tak, to świetnie ona wygląda. Zauważyłem jedną rzecz, no nie powstrzymam się. Zobacz, że jest wydrukowane na mm, samej górze, czyli pamiętajcie, że góra druku często jest najtrudniejsza, bo najbardziej narażona na jakieś tam drgania, a tutaj na samej górze pojawia się co? Niebo. Niebo, które przez niektórych jest uważane za coś bardzo, bardzo ciężkiego, bardzo niemożliwego do wydrukowania, także tutaj jednolite, jasno-niebieskie niebo wydrukowane naszą drukarką idealnie, wszystko, wszystko tutaj fajnie wygląda. No, mi się bardzo w ogóle podoba ta grafika, mimo że nie lubię grafik, które mają równo odcięte krawędzie jak tutaj, to jakoś fajnie się wkomponowuje w całe to pomieszczenie i, i robi, robi wrażenie, więc super.
Mhm. Pełna zgoda. Jedźmy do realizacji numer pięć. Realizacja numer pięć to jest realizacja na stadionie Pogoni Szczecin, którą pewnie już trochę znacie. A jak nie znacie, no to, no to poznacie.
Poznacie.
Co tu można dużo powiedzieć? Fajna pod tym względem, że wykonywaliśmy ją właśnie na tych filarach. Czyli musieliśmy łączyć dwie sąsiadujące ze sobą ściany, aby tworzyły jedną grafikę. Pod tym względem było to wymagające. Jak będziecie chcieli taką realizację wykonać, no to na naszej społeczności wszystko chłopaki opisali, więc jeżeli będziecie potrzebowali wsparcia w tego typu realizacji, no to Krzysiek chętnie wam opowie, jak to z Kubą wykonali.
Tak, nie jest to proste, ale warto podejmować tego typu realizacje, bo robią efekt, mogą przyciągnąć innych i co no, wzbogacają nasze doświadczenie, więc my się niczego nie boimy, zrobiliśmy to, efekt przeszedł nasze najśmielsze oczekiwania. Dużo fajnego z tego, z tej realizacji wynikło. Tutaj macie link do odcinka, w którym więcej mówimy, jak wykorzystaliśmy później potencjał tej realizacji i miejsca, w którym drukowaliśmy, także zaglądnijcie i, i sprawdzajcie.
Zgadza się. Realizacja numer sześć.
Dla mnie topowa realizacja. Ja uważam, że druk ścienny się do tego typu realizacji przede wszystkim nadaje. Dla mnie to jest w ogóle chyba top jeden z realizacji, jakie widziałem. Mi się to strasznie podoba. Ja podejrzewam, że na żywo robi to piorunujące wrażenie.
Mhm.
Wiele, wiele takich linii wygląda, jakby było rysowane ołówkiem. No przepiękna, przepiękna realizacja. Tu w momencie, w którym jest zbliżenie, w szczególności widać, jak jak to fajnie wygląda, tam jakieś przebarwienia fajne, takie czerwony gdzieś wchodzi, no, no przepiękna, przepiękna realizacja.
Mhm, mhm.
To jest w ogóle realizacja gościa, podlinkujemy go tutaj, zerknijcie sobie na jego media społecznościowe, zostawcie tam lajka. Gościu robi Ogromne realizacje, bardzo dużo tych realizacji robi i pierwszy raz zastosowanie druku ściennego zobaczyliśmy właśnie u niego, było to trzy, może cztery lata temu.
To właśnie Pawła film zobaczyliśmy jako pierwszy, wtedy na Twitterze, co Elon Musk polubił ten tweet. I to właśnie od Pawła zaczerpnęliśmy ten pomysł na wprowadzenie druku ściennego tutaj. Więc, więc rewelacja. No mamy do gościa duży sentyment, jeżeli chodzi o to, robi super realizację. Oprócz tego to, co Mateusz wspomniał, wygląda to, jakby było rysowane ołówkiem, a co do rysowania ołówkiem właśnie, no to wyobraźcie sobie, że można to zastąpić, w tym przypadku można zastąpić druk ścienny artystą czy ołówkiem, ale kosztowałoby to, zakładam, dużo, dużo więcej, nie?
Mhm.
Po pierwsze to są pewnie kilka ładnych dni wykorzystania artysty plus no po prostu wysoka gaża. Więc to też jest tutaj pokazanie tego, jak można w, łat- w dużo łatwiejszy sposób zastąpić takiego właśnie artystę.
Tak, pamiętajcie, że tu nie chodzi o to, żeby y, zastąpić artystę, no bo ręczna robota zawsze się obroni, zawsze to będzie ręczne wykonanie. Jest to, jest to super, tylko trzeba się liczyć z tym, że wiąże się z ogromnymi, ogromnymi kosztami, czasem. Nie zawsze jest na to budżet, nie zawsze jest możliwość, żeby to zrobić, więc tutaj druk ścienny idealnie wypełnia tą lukę i daje mm, możliwość w dużo większej grupie ludzi posiadania takich pięknych dzieł na, na ścianach.
Mhm, zgadza się.
No zobaczcie na koniec jeszcze to. Realizacja wykonana drukarką, taki szkic z numerkami i do tych numerków jest przypisany kolor. No i później Paweł najpierw to nadrukował drukarką, a później po prostu ręcznie jakimiś farbkami uzupełniał brakujące, brakujące kolory. No, no niesamowite efekty, sporo roboty, ale kurde. A jak zacząłem tą realizację, to pierwszy raz pomyślałem o nadrukowaniu czegoś takiego w szkole. I dać na przykład możliwość dzieciakom uzupełniać sobie to. I mieliby taką rutynę, rutynę, że przed na przykład rozpoczęciem zajęć albo po, każdy by jakiś jeden kwadracik sobie domalowywał i przez tam jakiś okres pół roku powstawałaby taka realizacja. No super, to wszystko nagrywać.
Mhm.
Dla mnie, dla mnie petarda.
No, sam miałem ochotę, żeby coś takiego u siebie w domu zrobić i mieć takie dzieło sztuki ręcznie wykonane u siebie w domu, gdzie to widać, że to farby, struktura i tak dalej.
Tak. Tak. Tak, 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 tak.
Mega, nie? O, tu jest pokazane właśnie e, zamalowanie ostatniego elementu tego.
No, tu widać. No i to tak jak powiedziałeś, jest ta struktura, jest ta ręka. Niesamowite.
No, mega to wygląda, naprawdę.
Niesamowite.
Petarda. Także kolejne ciekawe zastosowanie druku ściennego. E, fajna ciekawostka. Matthew. Jedźmy do Punktu numer siedem, czyli ostatnia realizacja, jaką dzisiaj dla was komentujemy.
Jest! Maciej! Od nas ze społeczności.
Tak, to jest, to jest realizacja Maćka Kurowskiego, który ostatnio był u nas na profilu. Możecie sobie z nim roz- zobaczyć rozmowę tutaj pod tym linkiem.
Jeśli traficie od Maćka tutaj, to skomentujcie proszę mu ten post. Widzę, że nie ma komentarzy.
To, co fajnego w tej realizacji, to przede wszystkim to, że jest ona zrobiona na drzwiach ukrytych. Tutaj nie wszyscy to mogą od razu zobaczyć, ale właśnie tutaj są drzwi, przez które się przechodzi dalej.
Mhm.
No i to robi fajne wrażenie.
Tak.
O, tutaj są właśnie pokazane te drzwi, nie? Więc masz takie wrażenie, że widzisz wielką ścianę, a tak naprawdę są tam drzwi. I to jest ekstra wykonanie, ekstra kolejne zastosowanie druku ściennego.
No. Pamiętajcie, never give up. To jest też super realizacja, tam jest około dwudziestu metrów kwadratowych, także jedna z topowych realizacji, naprawdę. I to też fajnie pokazuje zastosowanie druku ściennego, właśnie schowanie gdzieś bezprzylogowych drzwi. Petarda, petarda. Mhm. Tutaj jest, mi się to podoba bardzo, ten karateka, nie?
Mhm.
Na drzwiach. Kurde, super, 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 super.
No dobra, no mieliśmy wybrać siedem, więc komentowaliśmy siedem. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o takim właśnie formacie, no bo dla nas to jest nowość. Szukamy dla was jakichś właśnie ciekawostek, zastanawiamy się, co dla was mogłoby być ciekawe, więc będziemy sobie eksperymentować. Już niedługo będziemy starać się, żeby wrzucać tych materiałów więcej. Po pierwsze wejdą te długo oczekiwane quick tipy. Krzysiek już się zapowiedział, że nie odpuści, że robi to, koniec i on się teraz za to zabierze.
Powiedział, wracamy z targów teraz i o, po targach grubo, grubo.
Tak, tak.
Tak mówił, ja go cytuję.
Tak mówił. My niebawem będziemy wrzucać już <laughs> dwa filmy w tygodniu. Koniecznie cały czas dawajcie nam inspirację, co byście chcieli zobaczyć. Mamy listę mm, waszych pomysłów z komentarzy spisaną, także na pewno będziemy tworzyć dla was jak najwięcej tego kontentu, żebyście mogli z tego czerpać. Ostatnio y, nawet wpadł nam komentarz z Czech. Nie wiem, czy ty widziałeś. Y, gościu pod rozmową z Tomkiem Pasicielem napisał po czesku, że kurczę, rewelacja, że kolejny film, z którego bardzo dużo wyciągnął, że dzięki oby tak dalej. Także cieszy nas to bardzo, że docieramy nawet do Czech i że możemy zainspirować innych z całej Europy, i na, a nawet z całego świata do tego, żeby współtworzyli z nami branżę druku ściennego. Budujemy to razem, słuchajcie.
To prawda. Rafał ma sentyment do Czech, bo tam zrobiliśmy mu kawalerskie. Powstało to słynne powiedzenie, którego nie możemy wam zdradzić. A może kiedyś, jak będziemy mieli milion subów, to powiem.
To wtedy tak.
Dobra.
A jeśli te przykłady przekonały cię o zastosowaniu, a jeśli te, a jeśli te przykłady, a jeśli ci, a jeśli po tym filmie przekonałeś się, że druk ścienny ma ogromne możliwości, to skontaktuj się z nami, a opowiemy ci o tym więcej. Na dole masz link, w którym możesz wypełnić formularz i otrzymać ofertę na swojego maila.
Tak, a jeśli chcesz druk, to też się odezwij, to też ci wydrukujemy to. Cześć!
Cześć!